Cześć, dzień dobry. Dziękuję, że tu jesteś ze mną i cieszę się, że stawiasz swój rozwój na pierwszym miejscu. Wiem, jak bolesne może być odrzucenie. Ta rana potrafi zniszczyć całe życie, dlatego mam dla Ciebie wyjątkowy prezent. Ulecz ranę odrzucenia, intensywna sesja wideo plus skrypt. Teraz tylko 19 zł zamiast 499 zł. I na tej sesji zrozumiesz i uwolnisz ból odrzucenia, odbudujesz wewnętrzną siłę, zamkniesz trudne rozdziały i pójdziesz nową, swoją drogą. Masz tylko 24 godziny, żeby odebrać ten prezent. Kliknij w link do produktu, wpisz hasło dużą literą Droga2025, dodaj kupon i przejdź do płatności. Nie czekaj, to może być Twój krok do Twojej wolności. Pozdrawiam Ciebie serdecznie, Monika Skalimowska.